Gram se tu.
Ja mam
Mapa mi losuje. Nowy telefon. Aha. Aha. Dobra, no to lecimy.
dziewięć procent.
Lecę, ale lag był. Dobra, lecimy. Tu, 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 tu. Dobra, przeszłem. Tych filmów będzie oczywiście więcej, bo będzie, bo mam dużo gier. Dobra, tu, tu. A ten gościu co próbuje zrobić? Dobra. czternaście. Jeszcze jedna osoba.
Ja wiem, gdzie jest stoper.
No, szesnaście osób.
Gdzie jest stoper?
Hmm.
Szybko.
A może wygram koronę? Nie wiadomo.
Muszę siedzieć pod ładowarą.
Hmm. Dobra. Co będzie następne? Uuu, Botbash. Lecimy.
Gdzie masz koronek?
No, dobra, nie wiem. Kurde, Deadpool mi trochę przeszkadza.
Nie mam i tak wiem, gdzie.
Nie interesuje mnie to. Dobra. Lecę. Lecę. Kurde, kurde.
Sobie założę. Sobie założę.
Dobra, siedem osób przychodzi.
Gdzie masz banana?
Nie wiem.
Czy nie masz?
Nie mam, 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 nie mam. Dobra. Hot Wheels Hustle na finał. Dobra. Pierwszy, pierwszy. Dobra, lecimy, lecimy, lecę. Ja najszybsze auto dało mi. Jakby to gram na telefonie. Co?
Hasło, hasło chyba najlepszy hasło. Więc lecę, lecę, pierwszy, pierwszy, korona. Nie. Co? Co? Nie. Nie. Widzieliście to, ludzie? Widzieliście? Jak? Jak? No jak? Nie, to jest niemożliwe. To jest niemożliwe. Dobra. Fajnie. Fajnie się stało. A wyjdę z tym. Mm, tu widzowie. Dobra, pa widzowie.